Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj czas na odcinek z Raw Air i kariery Brankersa. Już nie wiem, który to odcinek, ale na pewno jest to jeden z ostatnich odcinków. Już za chwilę kończy nam się rok, zostało nam cztery dni do końca roku. No i cóż, zobaczymy już, no pewnie będzie trzeba myśleć nad nową serią, bo patrząc na to, czwartego sezonu już po co robić od razu, troszeczkę małą przerwę sobie zrobimy, tak pewnie w lutym, ale dobra. Jesteśmy w Raw Air, dzisiaj troszeczkę filmik będzie dłuższy, na pewno będzie dłuższy z powodu tego, że mamy tutaj raz, dwa, trzy, pięć, sześć konkursów, sześć konkursów mamy i no, mamy zawsze cztery konkursy, a tutaj będą jeszcze dwa dodatkowe. I cóż, jesteśmy w Pucharze Świata, tak wygląda klasyfikacja, jesteśmy na szóstym miejscu, ale cóż, pięćset punktów do Geigera, strata oczywiście jest na pewno duża, e, więc nie, da, nie mamy szans do odrobienia, chociaż zostało nam razem dziewięć konkursów. No to zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. W Pucharze Narodów prowadzimy pewnie prawie z tysiącoma punktami prawie, a w Pucharze Lotów, bo też będzie, będzie też kolejny konkurs Pucharu Lotów, bo wiadomo, mamy Vikersund, jeden raz konkurs indywidualny, oczywiście prowadzę w klasyfikacji generalnej. No i cóż, lecimy. Oczywiście też zdecydowałem, że będę skakał w drużynie, bo patrząc na moją formę powinienem skakać, tak szczerze. Więc już jestem nawet tutaj zapisany jako zawodnik, więc cóż, no od razu chyba bez przedłużania możemy lecieć na pierwszy konkurs Raw Air. I mamy niestety wiatr w plecy. Coś jest tak, nie, coś jest nie tak z tym wiatrem w plecy. Znowu mam, znowu wiatr w plecy, o. No i mamy tutaj oczywiście grafikę z Raw Air, czy nie taką samą, ale bardzo podobną, bo ten czarny motyw. Bardzo mi się podobało to, że w tle tam była ta skocznia i pokazał nam się, pokazali nam się zawodnicy. No i teraz popatrzmy na Brankersa. O kurde, nie zrobiłem rozgrzewki, ale dobra, to już może nawet nieważne. No bo nieważne, bo Brankers może w każdej chwili się rozgrzać. No i skacze bardzo daleko, chociaż chyba przed punktem H S. sto trzydzieści cztery i pół, nie, pół metra dalej od punktu H S i oczywiście prowadzimy bardzo dobry skok. Zapomniałem zrobić sobie treningu, ale dobra, nieważne. Też bardzo dużo, dużo osób mi mówiło, czy Farmanki mi napisał, którego też pozdrawiam, żebym e, zrobił taką opcję, żebym źle się odbijał z belki. Przetestujemy sobie to w drugim konkursie. Zrobię sobie też, albo nie, zrobimy sobie tak, albo dobra, zrobimy sobie potem, spróbuję, bo ja tak nie wiem, ale mi się zdaje, że to w ogóle nie działa. Prowadzimy po dwóch seriach, Andrzej Stękała bardzo ładnie, sto dwadzieścia sześć metrów. No bo wiadomo, mamy tylko Dawida Kubackiego i Piotra Żyłę. To są nasi tacy Też jeszcze liderzy. No i dalej jesteśmy na prowadzeniu z dużą przewagą. Geiger bardzo fajnie poleciał. No ale ja mam taką dużą przewagę nad nimi. Pamiętajmy, że też te konkursy drużynowe będą ważne do klasyfikacji Raw Air. Pamiętam, że ostatniej Raw Air byliśmy troszeczkę dalej, bo też nie skakaliśmy w drużynie, co to też przeważyło na to. Z bardzo dużą przewagą prowadzimy. Piotrek Żyła bardzo ładnie sto dwadzieścia siedem i pół. Dawid Kubacki sto dwadzieścia osiem, więc wygrywamy pierwszą serię. Jeszcze została nam druga. No i teraz, żeby też tutaj nie zawalić tego skoku, żeby oddać dwa spokojnie dobre skoki. No i jesteśmy w domu. No, Pius Paszke sto dwadzieścia siedem i pół, ale wiadomo, mamy dużą przewagę. No pięknie wygląda, powiem sobie. Czy fajnie wygląda ten kask polskiego cukru? Bardzo spoko, ale teraz trzeba skupić się na skoku. Zdało mi się, że troszeczkę za wcześnie wyszłem z progu, ale tak chyba dalej niż w pierwszej serii. Tak jest, sto trzydzieści siedem i pół, chociaż miałem takie wrażenie, że wyszłem troszeczkę wcześniej z progu, ale i tak bardzo daleko. I oczywiście prowadzimy, już moja robota zrobiona, teraz patrzymy na resztę Polaków, prawie sześćdziesiąt punktów przewagi. No, dałem dużą przewagę naszej reprezentacji, to trzeba sobie powiedzieć. Fajnie wygląda tak w tle ta skocznia. No i wreszcie coś tutaj dodali na plus. Bo ostatnia aktualizacja naprawdę długo mi się yy, ładowała, instalowała. No i dużą przewagą, bardzo ładnie Andrzej, chociaż gorzej niż tutaj. Nie, lepiej niż Martin Habman, bo Pius Paszke jest lepszy od Andrzeja, ale Pius Paszke skakał yy, w pierwszej grupie ze mną, a teraz dobry, dobry chyba skok. Tak, fajny skok Dawida. Chociaż na pewno próbu-, próbują do nas odrobić, ale została ostatnia grupa, gdzie mamy naprawdę dużą przewagę, więc powinniśmy ten konkurs zakończyć zwycięstwem. I tak się dzieje. Polska wygrywa, druga reprezentacja Niemiec, trzecia Norwegia. No minimalnie Austria tutaj przegrała. Bardzo było blisko dla nich, ale cóż, byłem najlepszy indywidualnie, więc zostaję liderem Raw Air. No, a chyba w tym pierwszym sezonie byłem blisko wygrania Raw Air, byłem drugi. No szkoda, troszeczkę zbrakło, chociaż tam naprawdę miałem jedną z najlepszych w karierze, bo wtedy zwycięstwo w Oslo, zwycięstwo w Lillehammer, zwycięstwo w Trondheim, ale niestety konkurs drużynowy w Vikersund mnie trochę pozbawił, tam słabsze skoki. Oczywiście w drugim konkursie, tym indywidualnym, zająłem tam drugie miejsce, ale niestety zbrakło. Szkoda. Ale dobra, prowadzimy oczywiście w klasyfikacji Raw Air, też drużynowo. Oczywiście teraz kwalifikacje. No i popatrzmy, no, no jednak tu będzie trzeba. Zobaczymy, czy te wyjście z progu coś zmienia. Ale zobaczymy. Oczywiście klasyfikacja generalna, tutaj nic się nie zmieniło. Puchar Narodów dalej prowadzimy i to z bardzo dużą przewagą. Nad reprezentacją jest już prawie dwa tysiące punktów, albo dwieście, nie, dwa tysiące, no dwa tysiące, dwa tysiące punktów. A w klasyfikacji Raw Air prowadzimy, jak tutaj pokazywałem, później mamy ósmego Stękałę, dziewiątego Kubackiego, dziesiątego Drzewa, czterech Polaków. Oczywiście tu reszta Polaków już nie ma szans na zwycięstwo, ponieważ wiadomo, mamy yy, tylko ci zawodnicy, którzy skaczą w wszystkich konkursach, mają pełny awans. Więc dobra, teraz lecimy na konkurs w Oslo.
Znowu konkurs ostro i znowu wiatr w plecy. No nic na to poradzić nie można. Ale cóż, skaczemy. Spróbowałem przy tym, przy tym treningu, przy złym wyjściu z belki i przy dobrym. Jest różnica, ale tylko przy wyjściu z progu. Przy złym wyjściu mamy osiemdziesiąt pięć kilometrów, na tej skoczni oczywiście. Przy złym, przy dobrym mamy osiemdziesiąt dziewięć. A co zmienia w, skok-, w skokach? Nic. Nic nie zmienia. Tutaj mogę sobie tutaj pokazać. Popatrzmy, o tutaj. O, źle się tutaj wybije na plus dwa. I sobie teraz popatrzmy. Popatrzcie sobie na prędkość, osiemdziesiąt sześć kilometrów. No i skok spokojny na prowadzenie. sto trzydzieści dwa metry. No i nie wiem co tutaj. Może jeszcze tam z góry zobaczymy. Ale tak patrząc na to, to, to jakby nic nie zmienia. Prędkość na progu jest o wiele mniejsza. Oczywiście prowadzimy nad Kraftem, ale popatrzmy. No to czyli pamiętam, że tutaj też będą się liczyły punkty kwalifikacyjne. No i dominujemy rywali, bo prowadzimy. Wygrywamy kwalifikacje i dalej prowadzimy mocno, bo przecież drugi Karl Geiger też jakoś... Oczywiście drugi wczoraj. Czy jaki wczoraj? Czy no tak ja wynożeję tak konkursami jak, jak, jak u Brankersa, że wczoraj był konkurs, powiedzmy sobota konkurs drużynowy, niedziela konkurs indywidualny. Eee, Mariusz Lindvik prowadzi, więc teraz popatrzmy na mój skok. No dobra, spróbujemy się teraz wybić. Czy teraz... może tutaj? O, troszeczkę gorzej, ale tutaj plus dwadzieścia jeden, czyli będzie troszeczkę lepszy. Szybkość na progu. Ale wyjście z progu tutaj jest najważniejsze w tym całym, w tej całej układance. To jest taki największy. sto trzydzieści cztery metry. No pewnie gdyby byłby wiatr pod narty, pewnie byśmy widzieli lepsze skoki i ode mnie, i od rywali, bo to jest skok, który znowu deklasuje resztę stawki, bo Mariusz Lindvik ma do mnie ponad dziesięć punktów straty, prawie piętnaście. I oczywiście prowadzę po pierwszej serii dziesięć jedna dziesiąta punktu przewagi nad Dawidem Kubackim. To nie, to musi się udać, to trzeba po prostu wygrać. Więc popatrzmy. Teraz bardzo ważny skok w kwestii właśnie zwycięstwa w tym konkursie. Dawid Kubacki już na podium, przynajmniej dwóch Polaków, bo ja muszę skoczyć za punkt K, aby wygrać ten konkurs. O, teraz na sto procent poszło, no, przyzwyczajenie, ale jak pokazałem, to po prostu nic nie zmienia. Bo popatrzcie teraz sobie na... Widzieliście teraz wyjście z progu, szybkość na progu, osiemdziesiąt dziewięć. A wcześniej przy nawet złym osiemdziesiąt pięć to nic nie zmienia. Powinni to moim zdaniem naprawić. Bo te wyjście z belki to nie, to nie może być taki dodatek, tylko to powinien być coś, co może zmienić coś w naszym skoku. Zobaczymy, czy kiedyś to naprawią. Nawet powinni. Ale zobaczymy. Wygrywamy. Drugi Kubacki, dziewiąty Żyła, trzynasty Stękawa, siedemnasty Wolny i dwudziesty ósmy Zniczu, czyli pięciu Polaków. No zobaczymy. Pojutrze turniej czterech skoczni teraz ogarnąłem, więc fajnie.
Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No wczoraj też było ostro, bo okazało się, że Sousa chce opuścić reprezentację. No nie wiem. No ale to powiedzmy sobie tak, wystawił nas na lot. To jest taka prawda. I czy powrót Nawałki byłby dobrym pomysłem? No może tak, może nie, no to zależy. Inni mówią, że co to da, no fajnie, że powraca do kadry, ale jedyne co osiągnął to ćwierćfinał Euro. No tak, ale no powiedzmy sobie szczerze, kto osiągnął takie coś wielkiego na Euro? No nikt. To był pierwszy i jedyny na razie turniej w historii, gdzie wyszliśmy z grupy dwudziestego pierwszego wieku i na razie dalej czekamy. To czas na konkursy w Lillehammer. Tutaj moim zdaniem będzie bardzo ciekawie. Popatrzę sobie na klasyfikację generalną, na pewno odrobiliśmy do, do Geigera, do Geigera, odrabiamy. A w Raw Air dominujemy, na to wygląda. Bardzo. Co, co się stało? A nie to... Co? Co jest? Czy coś... Aha. Czyli... Chyba mam jakiegoś downa, bo mi gra... Czy coś jest tutaj nie tak? To jest ten Brankers, nie? To jest, to jest ten. I to jest ten sam. Używam tylko go. Coś tu jest naprawdę nie tak. Naprawdę. Rower. Coś, coś tu mi naprawdę nie jest tak. Nie wiem, o co chodzi. Coś się tutaj znowu popsuło. Bo tutaj ten jeden Brankers. Czyli na to wygląda, że w drużynówce skakał ten Brankers. Chyba ten. Ten, który był ten na pierwszej liście. O kurde, znowu coś zrąbałem, niestety. Dobra, trudno. Może jeszcze coś tutaj da się odrobić. Wątpię, ale zobaczymy. Zobaczymy, bo to jest tylko dwudzieste czwarte miejsce. Oczywiście strata jest duża. No, bo coś mi tutaj się po prostu zesrało i tyle. Nie wiem, o co chodzi. Może się to... Może wyjść i wyjść. Nie wiem, co tutaj się popsuło, ale dobra. Dobra, nieważne. Przejdźmy do konkursu kolejnego. Tym razem Lillehammer. I jesteśmy w konkursie Lillehammer. Mamy wiatr pod narty. No i cóż, teraz trzeba na pewno daleko skakać. No to jest na pewno. Pewne. Bo nie wiem, co tutaj się odwaliło, przepraszam, ale no nic na to już nie poradzę. Mam po prostu zesrany system. Czyli pewnie wybrałem tego, ale trudno, trudno. Nie wygramy Raw Air, na to wygląda. Mamy dwieście punktów straty. Możemy wygrywać ponad punktów z dwudziestoma punktami przewagi, ale to nic nie daje. Dobra. Teraz przechodzimy do Lillehammer. Popatrzmy.
Nisko nad zeskokiem. No to nie był taki daleki skok. sto trzydzieści metrów. Ale jest awans. No wiadomo, nie spodziewałem się, tutaj zapomniałem o tym, że tutaj jest takie coś jak właśnie, tak patrzyłem nisko, lecę nad zeskokiem, coś tu jest nie tak, ale dobra. No niestety to nie był daleki skok, a pamiętamy, że też kwalifikacje się liczą. Żyła wygrywa. Ja jestem na miejscu dwudziestym dziewiątym, ale Kraft też nie za dobrze sobie poradził. Ósmy Stękała bardzo fajnie, fajnie Stękała skacze, bardzo równo i stabilnie. Zawsze tak mówię, równo i stabilnie. No to, to jest takie prawdziwe, no co, będę mówił ciągle równo, a potem będę mówił stabilnie, no to jest klasyka dobrych skoków. Andrzej Stękała na prowadzeniu sto trzydzieści dziewięć metrów, a teraz w ogóle bezwieczny wiatr, no teraz już trochę lepiej. Ale wiadomo, jeszcze przy wyj-, przed wyjściem z progu to jeszcze będzie więcej trochę wiatru. No będzie dalej. O wiele dalej, piękny skok. Bardzo dobry, sto czterdzieści cztery i pół i oczywiście prowadzimy. No mówiłem, no to trzeba się po prostu rozgrzać. Bo ja sobie jeszcze na treningu nie robiłem, a tu wchodzę tak z buta i prowadzę. Bardzo dobrze, chociaż szkoda tych kwalifikacji, ale trudno. I oczywiście jesteśmy na drugim miejscu, na drugim miejscu jest Geiger. Bardzo dobry wynik. Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Teraz popatrzmy na drugi skok w tym konkursie. Mam nadzieję, że go nie zawalę. Liderem przed naszym skokiem jest Karl Geiger. Czyli jeden Polak będzie na podium. Albo Kubacki, albo ja, albo może będziemy na trzecim miejscu ex aequo. To też będzie ciekawe. Że pewno chciałbym wygrać ten konkurs. Popatrzmy.
Jezus Maria, czego się przejechałem próg w tym momencie? Ja nie mogę. Dlaczego w tym momencie przejechałem próg? No i Dawid na podium, a ja spadam na trzydzieste miejsce, no. Nie wyczułem progu. I po zwycięstwie w Oslo niestety Geiger prowadzi, czy nie prowadzi, tylko wygrał konkurs. Ja na trzydziestym miejscu. Dobrze, że przynajmniej jest jeden punkt, ale jestem wściekły teraz, naprawdę, żeby przejechać próg w takim momencie. Czy, no lepiej w tym momencie niż przed kwalifikacjach, czy w konkursie tym pierwszej serii, to wtedy przynajmniej punktuję, ale no też, żeby w ogóle tutaj nie przejechał, ale Jezu, no chyba musiało się to zdarzyć. To chyba drugi raz, gdzie przejeżdżam próg w karierze, ale trudno. Yy, teraz popatrzmy, no na pewno w Raw Air nie jesteśmy wysoko po tym konkursie. Tutaj no dalej szóste miejsce i nie zbliżamy się do Geigera. Teraz straciliśmy trochę punktów, a w Raw Air spadliśmy? Spadliśmy. Więc zamiast odrabiać, to tracimy, bo już tysiąc dwieście, siedemset, trzysta punktów straty. No trudno, no może gdyby tutaj, może gdybym tutaj nie ruszył tym rankersem, no to jednak by to było coś innego, ale trudno. Czas na kolejny konkurs, teraz czas na Trondheim i potem konkursy w Vikersund Dwa konkursy w Vikersund, no i koniec. Więc przechodzimy dalej. Zobaczymy, może ta sportowa złość Brankersa spowoduje, że wygra ten kolejny konkurs. Mam taką nadzieję. Więc zobaczymy. Ehm, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Trzech Norwegów na razie na czele, więc popatrzmy. Patrzę teraz na skok Brankersa, to żeby teraz udało mu się. On tu potrafi wygrywać, w, na przykład w pierwszym sezonie, więc popatrzmy. To oczywiście z progu. No jest daleko, jest daleko, o to chodziło. sto czterdzieści trzy metry i nowy personalny rekord. Oczywiście prowadzimy i mamy kwalifikacje, o to chodzi. Jedziemy dalej. O to właśnie chodzi, brawo. No i super. Znowu powiem wam sobie szczerze, bez treningu jestem. Ale cóż. Wygrywam kwalifikacje znowu na drugim miejscu Dawid Kubacki, więc no Norwegowie mieli tylko trzeciego Tande, ósmy Żyła, dziewiąty Stękała, więc bardzo dobrze. No sobie teraz zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ym, teraz popatrzmy. Lindvik znowu, na, znowu Norweg na prowadzeniu. Tym razem Lindvik. Już chyba pamiętam, że Lindvik był na prowadzeniu przed moim skokiem w Oslo. Tak, to było w Oslo, więc popatrzmy. Teraz Brankers, drugi skok. Oj, tam troszeczkę za pasywnie, troszeczkę za agresywnie poleciał Brankers, nie w jego stylu, ale sto czterdzieści i pół, ale jednak prowadzimy, ale to chyba z małą przewagą. Tak, z małą, z małą, trzy i sześć dziesiątych punktu. Prosiliście, żeby było fair, no to macie fair. No teraz to nie było aż tak daleko, bo może ktoś mnie teraz wyprzedzić. Ale mnie nie wyprzedzają. Eisenbichler ma oczywiście małą do mnie stratę. Siódmy Kubacki, jedenasty Żyła, siedemnasty Zniszczoł, dwudziesty czwarty Stękała dopiero, dwudziesty siódmy Wolny. No, czyli mamy sześciu Polaków, sześciu Polaków, nie pięciu, bo mamy Zniszczoła, Wolnego, Zniszczoł, Wolny, zobaczymy. Kurde, już nie ogarniam trochę, ale dobra. Popatrzmy na drugą serię. Czy teraz, mam nadzieję, że nie zawalę jak Lillehammer. sto trzydzieści dziewięć metrów Yuki Sato będzie na podium, proszę bardzo. Czyli albo ja, albo Yuki Sato. sto trzydzieści cztery metry muszę skoczyć. No, to nie jest wyzwanie, ale to, co było w Lillehammer, mam nadzieję, że to nie zdarzy się teraz. Nie zdarzy się. Ale może też się nie zdarzyć moje zwycięstwo. Chociaż sto trzydzieści osiem i pół powinniśmy. Tak, bo miałem sto trzydzieści cztery, chociaż tak wyglądało, że przed zieloną linią wylądowałem, ale wiadomo, wygrywamy konkurs na trzecim miejscu Martin Hammann, proszę bardzo. A teraz chłopak skacze w Puchar Kontynentalnym, ale wiadomo, no. Się będę mu tak wywalał, no wiadomo, jak dobrze skacze tutaj, no to po co to zmieniać.
Piąty Żyła, szósty Kubacki, piętnasty Stękała, dwudziesty czwarty Zniszczoł, dwudziesty dziewiąty Wolny. Bardzo dobrze, wygrywamy kolejny konkurs, więc jest git. Teraz czas na konkursy w lotach, czyli przypomnę, że jesteśmy na prowadzeniu w Pucharze Świata w lotach, więc bardzo dobry wynik. Ale na pewno Brankers liczy, że teraz rozwali system i wygra, może pobije swój rekord życiowy, bo chyba rekord, rekord życiowy to jego dwieście czterdzieści metrów gdzieś z Vikersund właśnie, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie to wszystko pozytywnie i że uda nam się tutaj rozwalić system. Popatrzę sobie na klasyfikację oczywiście generalną. W klasyfikacji generalnej jesteśmy na szóstym miejscu i próbujemy odrabiać do Piotra Żyły? A Piotrek Żyła jest piąty, bo został Geiger. Proszę bardzo. W Raw Air, no popatrzmy, awansowaliśmy na dwudzieste miejsce. Jeszcze możemy troszeczkę dużo tutaj zawodników wyprzedzić. Mówię dużo, bo tutaj tak mamy tyle punktów. No to tak do Johanssona można wyprzedzić, czemu by nie? Ja tam jestem ambitny. Dużo tu punktów yy, przewagi. W Pucharze Lotach. No oczywiście teraz dopiero ruszy ta klasyfikacja, więc cóż. Czego tutaj yy, się obawiać. Czas na dwa ostatnie konkursy tego odcinka. Oczywiście zaczynam od konkursu drużynowego. Zobaczymy, teraz zobaczymy, czy to jest ten Brankers, bo teraz temu Brankersowi, temu, temu pierwszemu ustawiłem styl H. Nie styl H, tylko ten styl klasyczny. Jak będzie ten Brankers, no to na to wygląda, że to jest to. I też pewnie będę musiał tutaj zaznaczyć tymi dużymi literami jednego Brankersa i drugiego Brankersa, żeby było. Więc teraz popatrzmy, czy to będzie on. Tak, to jest on. Więc nie wiem, co tutaj się tam wydarzyło wcześniej. Ale bardzo daleki skok. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra i oczywiście prowadzimy. Bardzo dobry skok, a przypomnę, że mamy wiatr w plecy. No wiadomo, takimi skokami będzie trudno, ale oczywiście prowadzimy i prawie dwadzieścia punktów przewagi. A teraz popatrzmy na drugą serię, gdzie skacze Andrzej. Prowadzimy dalej. Dalej ponad dwadzieścia punktów, ale na bardzo ładnie Ryoyu Kobayashi. Na drugim miejscu Japonia. Na drugim miejscu Norwegia, na trzecim Japonia. O, ciekawie to wygląda. Ale się na to wygląda, że Polacy będą dalej wygrywali. Tak jest. Norwegowie wracają. Zostają na tym drugim miejscu. Niemcy wracają. Niemcy wracają. Geiger dwieście siedemnaście i pół, więc bardzo dobry wynik. Na razie, więc teraz popatrzmy na drugi skok. No, drugi skok ciągle teraz się gubię. Polska dalej na prowadzeniu. Granerud na drugim miejscu w teraz tych wynikach. I druga Norwegia, trzecia reprezentacja Niemiec, dalej czwarta Japonia. Rozpoczynamy teraz drugą serię, gdzie zaczynam. Chyba odpadła reprezentacja Bo mamy tutaj dziewięć reprezentacji, to chyba jedna odpadła. Mariusz Lindvik dwieście sześć i pół metra. Ile trzeba skoczyć? sto osiem, sto osiemdziesiąt jeden metrów. No to jest do zrobienia. Ale mamy trudne warunki. Ale co to problem? Co to dla mnie? Popatrzmy. Drugi skok Brankersa. Pięknie. Pięknie. Nie do zatrzymania. Nawet w takich warunkach. piętnaście punktów dodanych i dwieście trzydzieści dwa i pół metra. Ponad czterysta punktów. To jest prawie sto punktów przewagi. I mamy jako pierwsza reprezentacja tysiąc punktów, więc no dzięki mnie, więc mimo tego skaczę w drużynach znakomicie. Tutaj naprawdę można odrobić bardzo dużo punktów. Dalej jesteśmy na prowadzeniu prawie sto punktów przewagi. No to jest niesamowite, co Polacy robią. Też bardzo ładnie Andrzej, dwieście jedenaście i pół metra. Oczywiście mam bardzo dużą przewagę do reszty, prawie mam sto punktów przewagi. Bardzo ładnie Geiger, dwieście dwadzieścia pięć i pół metra, ale oczywiście to nie daje szans. Oczywiście Norwegowie spadają na trzecie, Niemcy na drugie awansują. Awansują. No i na to wygląda, że powinniśmy to na spokojnie wygrać. Tak jest, wygrywamy prawie ze sto punktów. No prawie, no troszeczkę straciliśmy po skoku Dawida czy Piotrka, bo Piotrek kończy. Na trzecim miejscu Niemcy jednak, więc Norwegowie przegrali. Bardzo dobrze gra Naród dwieście dwadzieścia trzy i pół, ale to ja zdominowałem ten cały konkurs, prawie czterdzieści punktów przewagi. No i na pewno będę miał awans z Raw Air, nie ma takiej innej opcji. I chyba Szwajcaria odpadła. Chyba Szwajcaria odpadła, bo mi się tak zdaje, że to Szwajcarowie odpadli, bo sobie tak zobaczymy, to właśnie właśnie to oni. Tak mi się zdaje, że to Szwajcarowie tak. Bo mamy dziewięć procent i Szwajcaria jeszcze skacze. Z Peterem, z Deschwandenem. Więc tak wygląda przedostatni konkurs. Został nam jeszcze ostatni, indywidualny. A tak wygląda klasyfikacja Pucharu Narodów. Dalej mamy dużą przewagę. Prawie tysiąc punktów, prawie. A tutaj awansowaliśmy na jedenaste miejsce, no więc wcale nie jest aż tak źle. Oczywiście później strata do na przykład takiego Filipa Aschenwalda, ale Johansson, bój się Johansson, bo możemy cię na spokojnie wyprzedzić. Kubacki jeszcze walczy tutaj, też Żyła na przykład. No tutaj od Graneruda, no tutaj jest duża, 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 duża strata do reszty, ale zobaczymy. Teraz może już chyba bez gadania przechodzimy do ostatniego konkursu dzisiejszego odcinka, czyli konkurs Vikersund.
I zaczynamy konkurs w właśnie Vikersund, indywidualny oczywiście, to też konkurs, który będzie zaliczony do Pucharu, Pucharu Świata w lotach, czyli mojej ulubionej, bo na razie jesteśmy liderami w, te, w tej klasyfikacji. Oczywiście tutaj czterdziestu zawodników się kwalifikuje, mniej jak wcześniej, więc teraz popatrzmy. dwieście trzydzieści pięć metrów, teraz mamy wiatr w tle, wiatr pod nartą, więc tutaj będą o wiele moim zdaniem fajniejsze skoki, więc teraz popatrzmy na mój skok.
Żeby nisko nad zeskokiem, ale dostałem noszenia, ale chyba nie będę prowadził. dwieście trzydzieści pięć metrów. No jednak prowadzę, no jednak prowadzę, no. Jednak, proszę bardzo. Jak nie wygrywam, to jestem ostatni, ale tylko jedna dziesiąta przewagi nad Forfangiem. A pamiętajmy, że tu też będą się liczyły kwalifikacje, bo one też są wliczane do Raw Air. Ale jednak zajmuję piąte miejsce w kwalifikacjach, więc jednak ich nie wygrywam. Chyba pierwszy raz w tym w ogóle Raw Air, więc bardzo ciekawe. Powiem sobie szczerze, tylko w Oslo robiłem sobie trening, więc widać, że nawet mimo tego treningi nie, nie aż tak pomagają, chociaż wiadomo, w takich dobrych skoczniach. No pamiętam, jak w tym pierwszym sezonie skakałem bez treningu i tam też zająłem kapitalne miejsce. Huber na prowadzenie dwieście trzydzieści dziewięć metrów, teraz na pewno będzie trzeba dalej skoczyć, aby objąć prowadzenie po pierwszej serii, bo ja tu liczę na zwycięstwo, bo ja tu lubię skakać, ja tu potrafię daleko skoczyć. Mam bardzo dobre warunki. Teraz będzie wysoko, będzie to dalszy skok, ponad dwieście czterdzieści i to będzie pobicie rekordu życiowego! dwieście pięćdziesiąt dwa metry, no blisko rekordu świata! Nowy personal best Brankersa, brawo, brawo, znakomity skok, ale tylko dziesięć punktów przewagi. Ale wiadomo, miałem e, bardzo dobry wiatr i to wykorzystałem. I będę wygrywał? Wygrywam. No, mimo tego strata jest dalej mała. Piotra Żyły do mnie, dwóch Polaków znowu na czele. No ale wiadomo, jak to często się kończy w dzisiejszym odcinku. I ostatni skok Brankersa, nie w tym sezonie, ale w tym odcinku, bo jeszcze będą skoki w Planicy, gdzie pewnie na nie pojadę. Dwóch Polaków, no ja bym teraz skoczył, mielibyśmy polskie podium na sam koniec, ale byłoby super, ale mam trudne wyzwanie dwieście czterdzieści osiem metrów, więc popatrzmy, czy uda mi się to zrobić. Oj, chyba tak, to będzie daleko. Ojeju, ale daleko, oj, daleko! To jest już rekord, dwieście pięćdziesiąt osiem i pół. No to wygląda, że nowy rekord świata i nowy personal best, no. Wygrywam i mamy dwóch Polak, trzech Polaków na podium. Branker, Żyła, Kubacki, niesamowite, Stękała osiemnasty, dwudziesty pierwszy wolny. Ojeju, i to jest trzeci wygrany konkurs na Mamucie. I tutaj Piotrek Żyła, tutaj chyba liderem Raw Air. Tak mi się zdaje, tak jest. Bo Kubacki jest liderem Pucharu Świata, więc Piotrek wygrał Raw Air. No to wygląda. A ja pewnie troszeczkę uciekłem, ale to był znakomity skok. Wykorzystałem warunki i wygrywam. Niesamowity, piękny, piękny moment. Nie wygrywam Raw Air, ale wygrywam kolejny konkurs. Jesteśmy coraz bliżej wygrania całej klasyfikacji Pucharu Świata w lotach. A przypomnę, że wróciliśmy idealnie na Mistrzostwa Świata w lotach. O Jezu, teraz włączyłem na niemiecki, dobra, już jesteśmy. I w Pucharze Świata, no już nie da się odrobić straty do Geigera, więc pewnie zostaję na tym szóstym miejscu.
A w Raw Air pewnie też Żyła wygrywa, drugi Lindvik, trzeci Johansson. Ja na miejscu... No nie gadaj, że znowu mi się coś tutaj zrakowało. Ja nie mogę. Co za... Co za po prostu gówno, tyle powiem. Tyle powiem sobie szczerze. Ja skakałem tym samym zawodnikiem, więc coś tu naprawdę się zrąbało totalnie, bo teraz jako zawodnik mam sześćset osiemdziesiąt trzy punkty. No co tu jest? dwudziesty... No to ja przepraszam bardzo. Ja tu przepraszam bardzo, mi się coś tutaj nie zgadza. Skaczę sobie fajnie, a tu nagle w momencie znowu to samo. Nie wiem, co się dzieje naprawdę. Ale dobra. Czas na loty w Planicy. Ale to oczywiście już pojutrze, czyli w środę, czyli we wtorek odcinku nie będzie, bo już dwa odcinki pod rząd, no niesamowite. Ale dobra. Jeśli z wami żegnam. Do zobaczenia w tym odcinku. Oczywiście pojutrze też będzie kariera Brankersa. Siema!